Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie powiemy o dunkach stylizowanych na owoc banan, czyli dunki banana. Tak jak widzimy na samym rzucie, te buty nie bez powodu się tak nazywają, ponieważ nawiązują do tego owoca, zaczynając od tej metki, później przez po prostu kolorystykę tego obuwia, brązowy, żółty i ten taki kremowy, beżowy. Wygląda to po prostu fenomenalnie. Tak jak widzimy, bardzo fajny zabieg przeprowadził Nike, ponieważ ten beżowy tutaj różni się od tego beżowego na podeszwie, a więc ten kolor się nie zlewa i ten but naprawdę może cieszyć oko. Nike w tym bucie zastosował zwykłą skórę oraz nubuk. Nubuk jest dosyć średniej jakości oraz jest na nim pełno zabrudzeń, takich jak na przykład to tutaj, no oraz inne takie rzeczy, na których nie będzie widzieć na kamerze. To jest troszkę nieprzyjemne, no ale jesteśmy w stanie to wybaczyć, ponieważ dostawaliśmy już buty, które były po prostu dużo gorzej wykonane. Porównując je do takich dunków Harvest Moon, które mają retail 489 zł, te buty wypadają w mojej opinii dużo lepiej i bardziej cieszą oko. Ich retail to 550 zł, ale zostały zastosowane tutaj ciekawsze materiały i dostaliśmy taki gratis, taką siateczkę. Ta siateczka po prostu nawołuje, aby nosić swoje zakupy, w tym przypadku owoce, w tej siateczce, a nie w plastiku, co jest po prostu dużo lepsze dla naszej planety. Czy jest sens rozpatrzyć zakup modelu tego buta? Ja osobiście uważam, że jak najbardziej, ponieważ te dunki kosztują okolice 800 zł w zależności od rozmiaru na moim sklepie instagramowym snsl_podłoga_podłoga. Porównując do tych dunków, które kosztują 950 zł, w mojej opinii jest to po prostu bardzo dobra cena, ponieważ ten but nie jest nahypowany, a w przyszłości pewnie będzie, a więc warto się w niego zaopatrzyć. Jest to świetna propozycja na wiosnę oraz no może lato. Czy no tak średnio z tym latem. Podsumowując, jak ja oceniam ten but? Oceniam go mocną siódemką, no ze względu po prostu na niedociągnięcie na nubuku. No ten klej nie wystaje, but wygląda ładnie, aczkolwiek tutaj mamy takie jakieś zarysowania, coś takiego, czego mogłoby nie być, no ale no niestety jest. Dziękuję za oglądanie, zachęcam do odwiedzenia mojego Instagrama, link znajdziecie w opisie, odsyłam również do sekcji komentarzy, gdzie możecie dać swoją opinię na temat tego, co robię, co polepszyć, co zmienić, aby było lepiej. Jeszcze jedna rzecz, o której bym zapomniał, odpowiadając na to, co zawarłem w tytule. Te buty kupił ode mnie Mata. Czy to jest prawda? Oczywiście, że tak. A żeby to potwierdzić, tutaj screenshot potwierdzenia, screenshot przelewu od Michała Matczaka. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.